Dzień dobry, witam się z Wami w nowym roku. Nasza, teraz zabieram Was na naszą taką małą wycieczkę noworoczną. Trochę jest późno, ale nieważne. Zobaczcie, jak jest pięknie. Trochę nam w nocy nasypało śniegu. I właśnie idziemy na ten wodospad wreszcie, na który nie, nie, nie dotarliśmy wtedy. Mam nadzieję, że w tym razem dostaniemy się tam, ale zabiorę Was z wami, ze mną.
Co?
No i dojechaliśmy, teraz mamy kawałeczek, żeby się przejść do tych wodospadów. O, tutaj taka mała historyjka.
Zostawię klucze.
Ktoś zgubił klucz, no. Ale to chyba muszą długo być, bo doszliśmy w końcu, dojechaliśmy w końcu na, na to miejsce. Jest, już, ile, jest jakiś czas? trzynaście minut. Czy nie? No nie wiem. Kawałeczek spacerku nas czeka. E, popatrzcie teraz sobie na okolice. Pięknie jest.
Powiedziała, że idziemy tylko na wodospad autem.
No idziemy tylko na wodospad, kochanie.
Ale au, powiedział, że autem.
No ale tu widzisz, że nie można wjechać autem. Mama by tu się bała po takim małym chodniczku yy, iść. A już wodę słychać. Słyszysz, jak, jaki szum jest? Więc ona tu gdzieś w pobliżu jest. A my prawdopodobnie gdzieś tutaj... Nie, my, Rafał, my chyba jeszcze dalej byliśmy, bo patrz, myśmy mijali te dwie góry takie wielkie. Dwa te kamole. Myśmy chyba jeszcze dalej tam byli. Jak, no jak to, jak makaron chiński, nie? O nie, ci od wąsika, Rafał. Słyszysz?
Guck, wir haben gelernt zu rillen im Steinbohr, da wurden Messer geschliffen.
O matko. Powiem wam, że droga też jest spektakularna. Troszeczkę jest mokro, więc odpowiednie buciory trzeba mieć. Ale jak się jedzie w góry, to się jest przygotowanym odpowiednio w miarę, nie? Chyba że pada ulewny deszcz. Nie wjechał. Misiek, misiek trochę zmarnowany po wczorajszym sylwestrze.
Pada ulewny deszcz. <laughs> La dżuma.
Dobra, dlatego, dlatego musi iść na spacer, żeby doszedł do siebie.
Ale niedaleki.
Ty, Ciciu. Góry mamy troszeczkę, szczyty są pośnieżone. Powiem wam, że jest naprawdę zimno. Miałam dzisiaj morsować, ale się zastanowię. Póki co lecimy. Jakiś czas musimy przeskoczyć przez taki mały potok. No kicaj młody.
Ale szczerze mówiąc, i tak jest e, mniejszy niż to, co przechodziliśmy ostatnim razem. O wiele przyjemniej się przechodzi przez takie górki. Mamy jakiś kolejny potok i powiem, powiem wam, że normalnie ja już cierpnę na samą myśl, że trzeba przez niego przejść, tak żeby się nie wpakować.
Ja. Jej!
Oh my God.
Jej, jej. Ale fajnie. Tak? Myję sobie rączki od syfu.
Ty to byś był chory, byś się nie zamoczył, synek, co?
Tak.
No właśnie wiem.
To głośne.
Juniorku, będziesz miał zamarznięte ręce.
Już mam.
No właśnie. No i tutaj kolejny malutki.
Duży to jest.
Mały właśnie. A my jeszcze idziemy. I kolejny maluszek. Jest, jaki piękny widok. Teraz zobaczcie to. Ej, Rafał, nawet nie kombinuj.
No to tutaj.
Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Kolejny potok, przez który trzeba przejść.
A za zakrętem pojawił się. Jeszcze mamy chyba z pięć minut drogi. Tutaj zobaczcie. Mały, zwykły potoczek. A co tam się dzieje? Jakie piękne niebo. Jeszcze musimy do niego dojść. Dobra, misiu, przeskakuj, bo mama też chce przejść. Wiecie co, tu jest tak pięknie. Cicho, tylko szum tej wody spadającej. Trochę się boimy, bo już zaczyna się szarówka robić.
Ten wodospad?
Tak, to, to jest prawdopodobnie ten. Zaczyna się trochę szarówka robić, więc będziemy musieli szybko wrócić. A powiem wam szczerze, że nawet nie wiem, nie wiem nawet ile nam to czasu zajęło, żeby tutaj dojść, ale sprawdzę, będziemy wracać od wodospadu. Zerknę na zegarek i będziemy lecieć. Ale uwierzcie, to jest tak pięknie. Pięknie. Dotarliśmy wreszcie. Ale pod sam wodospad nie będziemy podchodzić. Idziemy jeszcze do tego mostu wiszącego i wracamy, bo już się zaczyna szarówa robić. Teraz jesteście świadkiem tego, jak Rafał będzie wracał z powrotem mokry jak szczur, bo się w... Junior, nawet tam nie kombinuj, bo się wpakuje do rzeczki. A tym ludziom, którzy tam mieszkają, zazdroszczę w tym domku mieszkać. Dobra, kończ już tą imprezkę i złaź z powrotem. Junior, a myślałam, że wchodzisz. Przepięknie to jest. No ja wiem, za mało jest, trzeba być, chyba mieć odpowiednie, odpowiednią wielkość, ale chyba tam, chyba tam nikt nie mieszka, Rafał, nie?
Ja, ja jestem za mała na to.
A szkoda, bo powiem wam, że chętnie bym tam zamieszkała. No i ten wodospad. Dobra, zszedł cały i zdrowy. Znaczy jeszcze musi zeskoczyć. Dobra. Będzie żył. Będzie żył, idziemy, wracamy już, nie? Przepięknie to jest.
Jak możesz? Nie.
Ja to jeszcze muszę na wa-, dla was nagrać, bo to jest po prostu przepięknie.
My już jesteśmy w aucie. Droga powrotna zajęła nam jakieś pół godzinki, także prawdopodobnie w, obie, w jedną i w drugą stronę jest po pół godziny. Prawdopodobnie w tamtą stronę szliśmy troszkę dłużej, dlatego że <coughs> kilka razy zatrzymywaliśmy się jeszcze, żeby zrobić zdjęcia i podziwiać widoki. Także ten odcinek z powrotem zajął nam dokładnie trzydzieści jeden minut. Ale nie wiem, nie, nie patrzyłam jeszcze, ile kroków jest, ale dość tak szybko nawet poszliśmy, nie?
Ile kroki?
Wracaliśmy dość szybko, bo zaczynało się zmierzchać. Nie wiem, czy zobaczycie. Już jest tak dość nieciekawie, więc to troszkę takie niebezpieczne zostać tam dłużej. No ale teraz tylko droga przed nami. Dla mnie to jest wyzwanie, bo górska droga, górki, pagórki, ale myślę, że dam radę. Dobra, kochani, to... A, tak przede wszystkim to z okazji tego nadchodzącego nowego roku życzę Wam, żebyście dba, dbali o siebie, żebyście spełniali swe marzenia, żebyście się odcięli od ludzi, którzy nie są Wam życzliwi i e, przesegregowali sobie ich i robili wszystko, żeby było Wam najlepiej, bo jeżeli Wy o siebie nie zadbacie, to nikt inny o Was nie zadba.
Już zrobi?
Także do zobaczenia na kampingu.